Cześć, witajcie kochane. Mam taki problem. Uprawiam miłość z mężem dziesięć lat zawsze po ciemku, ale ostatnio wymyśliłam sobie, że zapalę światło. Patrzę, a on przez dziesięć lat uprawia ze mną miłość wibratorem. I co ja mam zrobić? Okrzyczałam go, jak to może być, że mnie tak oszukujesz? Ja myślałam, że jesteś wspaniałym kochankiem, a tu takie coś. Na to ze spokojem mąż mi odpowiedział, że z wibratora to on się jakoś wytłumaczy, ale jak ja się mam wytłumaczyć z trójki dzieci? Ha? Pamiętajcie, uprawiajcie zawsze miłość z zapalonym światłem. Pa, pa!